Cześć, z tej strony Robo. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na unboxing napędu optycznego, a jest nim Asus Green D V D Writer, model D R W dwadzieścia cztery B pięć S T. Zapraszam. Model D R W dwadzieścia cztery B pięć S T jest jedną z dziesięciu dostępnych nagrywarek D V D z portfolio Asusa. Producent chwali zastosowane w nim technologie, między innymi e-green, e-Hammer czy Disk Encryption dwa, o których powiem więcej nieco później. Nagrywarka działa w interfejsie sata. Produkt jest objęty dwuletnią gwarancją. Przejdźmy teraz do opakowania. Z przodu opakowania dowiemy się, że nagrywarka działa z prędkością dla płyt D V D do dwudziestu czterech razy, płyty C D obsługuje z prędkością do czterdziestu ośmiu razy. Informacja o kompatybilności z systemem Windows osiem. Ponadto producent daje nam pięć giga wolnego miejsca w chmurze w usłudze Asus Web Storage. Mamy zdjęcie produktu oraz informację o oprogramowaniu power to go osiem oraz nero dwanaście Essentials. Na jednym z boków przeczytamy opis urządzenia w wielu językach, w tym w języku polskim. Na kolejnym boku mamy specyfikację urządzenia. Dowiemy się z niej prędkości odczytu, prędkości zapisu, interfejs sata, kompatybilność z systemami Windows osiem, siedem, Vista oraz X P, wymagania systemowe, procesor Pentium trzysta megaherców lub szybszy, sto dwadzieścia osiem mega ramu lub więcej oraz dziesięć giga wolnego miejsca na dysku. Załączone oprogramowanie Nero Essentials dwanaście, Cyberlink Power to Go osiem, e-green oraz e-Hammer. Wymiary urządzenia to wysokość czterdzieści jeden milimetrów, sto czterdzieści sześć milimetrów szerokości oraz sto siedemdziesiąt milimetrów głębokości. Waga urządzenia sześćset pięćdziesiąt gram. Na tyle opakowania. Dowiemy się więcej o technologii e-green, która automatycznie zamyka aplikację obsługującą napęd, kiedy ten nie jest używany, co pozwala zaoszczędzić nawet pięćdziesiąt procent energii. Technologia ochrony nośnika e-Hammer, technologia przeciągnij i nagraj, czyli drag and burn oraz nieco więcej informacji o Disk Encryption dwa, która pozwala nam na założenie hasła do danych oraz utworzenie niewidzialnego folderu, który również jest chroniony hasłem. Przejdźmy teraz do otworzenia opakowania. Napęd został opakowany w specjalną gąbkę, która pomaga chronić produkt w czasie transportu. Przyjrzyjmy się teraz dodatkowemu zestawowi, jaki dostajemy z napędem. Mamy śrubki do montażu, informacja o certyfikatach oraz instrukcja, jak skorzystać z usługi Asus Web Storage.
Mamy instrukcję szybkiej instalacji. Jest też język polski. Oraz płytę z dodatkowym oprogramowaniem. Nero dwanaście Essentials, Power to Go osiem, e-green, e-Hammer, Asus Firmware Update, Quick Install Guide. Napęd prezentuje się następująco. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie kanał. Zachęcam Was również do komentowania materiału oraz czekajcie na następne filmy z serii unboxing. Cześć!